Trener Mindaugas Budzinauskas jest gościem King Wilki T V po pierwszym sparingowym meczu Kinga Szczecin w tym okresie przygotowawczym. Dzień dobry, panie trenerze.
Dzień dobry.
Zwycięstwo osiemdziesiąt do sześćdziesięciu czterech, ale tu tak naprawdę chyba nie o zwycięstwo chodziło, nie o wynik, a o to, żeby trochę pograć. W naszym przypadku to, to bardzo przydatny sparing, bo w końcu mieliśmy okazję, żeby pograć pięciu na pięciu. To chyba było, było, było najważniejsze dzisiaj.
Tak, oczywiście mamy teraz trochę kadrowych problemów. Nie możemy normalnie tak trenować, ale no, bardzo ważne to było pograć pierwszy taki mecz. Zawsze dużo rzeczy nie wychodzi, ale no, może ten wynik może nie jest najważniejszy, ale zawsze lepiej wygrać mecz niż przegrać i staraliśmy się wygrać ten mecz, wiadomo. Może nie, żeby tam coś pokazać, po prostu pracowaliśmy na swoje te rzeczy, co chcieliśmy poprawić w obronie, w ataku, co, co tam jak, zobaczyć, co wychodzi, co nie wychodzi. Też chciałem podziękować zespołowi z, z Kołobrzegu, bo no, tak szybko poprosiliśmy o ten mecz i oni zgodzili się, także bardzo fajnie i miło, bo myślę, że ten mecz naprawdę był nam bardzo potrzebny, żeby pograć, żeby pierwszy kontakt taki normalny z koszykówką mieć. I, i jestem generalnie zadowolony z tego, jak chłopaki podeszli do tego meczu. Mieliśmy dużo takich problemów w obronie, w ataku, ale no to wszystko normalne, bo to jest pierwszy mecz, ale było i dużo takich dobrych momentów w obronie też. Zrobiliśmy kilka takich rzeczy i nam wychodziło, także no, bardzo pozytywnie oceniam ten sparing.
Panie trenerze, dzisiaj zagraliśmy bez naszych dwóch piątek, z, tak jak trener powiedział, z, z różnych tam powodów yy, kadrowych. Yy, nie zapytam, czy to był problem, tylko jak duży to był problem. W tym, w tym może dzisiejszym meczu tego nie było aż tak bardzo widać, bo na koniec wygraliśmy, ale szczególnie w tej pierwszej połowie gdzieś tam momentami to było widać.
Nie, no ja myślę, że to było aż bardzo widać, bo niektórzy, no, nie graliśmy na taki, takim zestawieniu, jak na przykład Cleveland Melvin gra na pozycję pięć, to tam dużo było takich no, problemów związanych z tym. Myślę, że jak i Adam, tak i Macaulay nam bardzo pomogą, na pewno i w ataku, i w obronie, to, taki, to bardzo ważna pozycja, wiadomo. I, no, ale też było fajnie, że mogliśmy poćwiczyć takie inne zestawienie na boisku i to, mówię, czasami źle wychodziło, czasami lepiej, ale no to jest nad czym pracować po prostu.
Panie trenerze, w tym tygodniu zagramy właściwie można powiedzieć turniej towarzyski, no i jeszcze też kolejny sparring, bo zagramy ze Spójnią Stargard, P G S Spójnią Stargard. Jakie oczekiwania ma trener względem tego nadchodzącego tygodnia przygotowań do sezonu?
No, bardzo proste. Powinniśmy robić każdy dzień, krok po kroku, na każdym meczu prezentować się lepiej. I to też prawda, że mamy zupełnie nowy zespół i brakuje, bardzo brakuje tego zgrania. Trenujemy tylko dopiero tam tydzień, trochę więcej, także to wszystko normalne jak na ten moment. Myślę, że wszystko jest w sumie ok. I trzeba tylko dalej pracować. Mam nadzieję, że będzie coraz lepiej.
Okay, Cliff, first friendly game behind you, first two weeks, almost two weeks of practice with new team uh, behind you. So what are your thoughts about the new team and you know, new fellas in the locker room?
Uh, I think we progressing day by day, taking it slow. Uh, obviously, we trying to uh, learn what the coach want us to do for the upcoming season. So we trying to learn the system. But uh, pra- practice been going well. You know, we uh, starting to understand and we starting to get better. You know, improve in practice. So just taking the step. That's the uh, main thing. You know.
Okay, uh, today uh, we won, but I think that uh, the main key, the main thing that uh, for, for us to, uh, in this game, it was that we have opportunity to play five on five. Do you agree?
Uh, yes, yes, yes. Uh, I think in today's game, you know, everybody was kinda like tired, uh, sore from the practices. But, uh, you know, we gonna get used to it. Uh, you know, like I said, uh, just taking everything slow and learning the system and, you know what I mean, getting better on defense. Uh, so, I mean, we, we working on it and we just gonna improve, you know, each, uh, practice.
Okay, you, you, you are experienced player. You played uh, in Polish Basketball League last year, so you have a little bit, you can compare like teams and stuff.
Yeah.
Uh, uh, can you compare somehow uh, the King Szczecin from last year to to to, to King Szczecin from this year? What can you say about uh, it, and what is your opinion about this this um, you know group of people which are in rock and locker room? What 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 can be our goals in in the uh, in this league, uh, in this season? I know that this is only beginning, but maybe you you think about it.
Uh, from team from, uh, last season here, uh, when we played King, uh, they was pretty much, you know what I mean, uh, a good, great team, uh, hard to beat, uh, competitive, and, you know, like, like I said, that scrappy defensive style of play and, you know what I mean, share the ball on offense. Uh, I think this, this season team, this year team is gonna be great. Uh, everybody in the locker room, my teammates, they all great guys, and we all got the same, we all on the same page. We wanna win and, uh, compete at the highest level. So, you know what I mean, it's gonna be a, a exciting season, and I'm looking forward to it, and I'm sure everybody in the locker room looking forward to it too. So.
Okay, last question, we forget about basketball. I want to ask you about Szczecin because I saw that on your Instagram, uh, in your uh, Insta story that you were uh, go in seaside something, you know, go out uh, the city. What can you say about the city and, and stuff?
Uh, I love the city so far. Uh, uh, every uh, chance I get, um, on our free time, I'm gonna try to go around the city and explore more. And, uh, you know, I love the food here. It's amazing. Uh, love the people out here. So, you know, I'm getting used to the city. So it's a long season. So it's gonna be fun. It's gonna be nice.